Kasia jako uczennica była bardzo trudna. Czasami nawet biła mnie. Ja ostatecznie poradziłem sobie z nią.
Kim jest Katarzyna Kozyra? Hmm.
Ona dotąd była znana jako artystka, która epatowała, epatowała to złe słowo, która pokazywała, te, która została jakby zawłaszczona przez tak zwaną sztukę krytyczną, czyli uznana za matkę, czyli była kojarzona ze skandalami. Zresztą do dzisiaj to słowo się pojawia w opisach i, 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 i została określona jako artystka, która pokazuje tę stronę życia, której inni nie chcą zobaczyć.
Z tą całą nalepką artystki skandalistki właściwie w ogóle się nie czuję, bo już w ogóle nie przyjmuję. To jest tak jak jakiś, nie wiem, slogan, który właściwie coś tam, nie wiem, no masz jakieś hasło, ale to się kompletnie odłączyło już od, od istoty rzeczy.
Bardzo często w prasie zagranicznej pisze się, że jest skandalistką, ale pisze się, że w Polsce jest uważana za skandalistkę. Ja myślę, że to miano przylgnęło do niej, ponieważ, yy, powiem tak, to miano w pewnym sensie należy jej się historycznie.
W ogóle nie wiem, co z tym mam zrobić. Nawet się nie zastanawiam, bo mam to gdzieś, nie? Wymyśliłam sobie ten dyplom, oczywiście w ogóle nie biorąc pod uwagę emocjonalnej strony <laughs> no, tego całego działania, w ogóle jak gdyby wykasowałam, nie? I w momencie, gdy zaczęłam to robić, no to emocje zaczęły mnie ponosić i właściwie projekt zaczął mnie, właściwie no projekt zaczął mnie ponosić, ponieważ, no nie wiem, wszystko się przypłaca jakimiś tam, nie wiem, emocjami, nie? No i, no i nie wiem, no i chyba projekt by wziął górę.
Piramida zwierząt była absolutnie pierwszym tak zwanym skandalem, który był takim medialnym. I ja zawsze żartuję, że od tego czasu zmieniła się percepcja sztuki współczesnej w Polsce, prawda? Bo sztuka współczesna w Polsce zaczęła być zauważana. Możemy mówić, że ona została, była źle zauważana, była źle interpretowana, ale nagle okazało się, że to jest temat. Tutaj na pierwszy rzut oka wykonuję taką woltę w drugą stronę, to znaczy yy, próbuję wtargnąć do świata kobiecego, to znaczy eksploruję, co to znaczy być kobietą, co to znaczy być kobietą według wszystkich standardów, stereotypów, klisz.
What you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting for? What you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting for? I can't wait to go back into Japan. Get me lots of brand new fans.
Ona jest autorem projektu, jednocześnie przedmiotem, na, który ten, na którym ten zabieg jest przeprowadzany. Prawda? To też jest też bardzo charakterystyczne i to wiąże ten projekt z innymi projektami.
Alle Bande der Natur, wenn nicht.
Tutaj to ona jest tą osobą, która poddaje się, poddaje się przemianie w, nazwijmy to umownie, w prawdziwą kobietę, czyli w takie wyobrażenie prawdziwej kobiety. A żeby to zrobić, potrzebuje nauczycieli, czyli potrzebuje kogoś, kto w ten świat będzie wprowadzał. No i Kaśka znalazła sobie takie dwie osoby, które są dla niej takim upostaciowieniem tego świata, prawda? Świata kobiecości oraz świata sceny, bo bycie kobietą to jednocześnie bycie gwiazdą i tak dalej. I co jest śmieszne, że okazało się, że dla Kaśki te wszystkie mm, kryteria tej, tego bycia kobietą doskonałą spełnia Gloria Viagra, czyli osoba, która nie jest kobietą, ale która tak samo, znaczy trochę podobnie jak Kaśka, tą kobiecość sobie narzuciła, prawda? Czyli nauczyła się malować, nauczyła się ubierać, nauczyła się pewnych gestów, nauczyła się pewnych ruchów i teraz to ona ma Kaśkę nauczyć w coś, nauczyć tego samego.
Gloria była też, występowała też w zespole, występuje też w zespole rockowym, więc Kaśka postanowiła pójść dalej, że nie tylko kobietą, ale i gwiazdą. No ale to okazało się, że Gloria nie śpiewa dobrze. To był Kaśki problem, że Gloria może śpiewa dobrze, jak na rockową, jak na, na takie, ale nie śpiewa tak dobrze, żeby Kaśkę uczyć śpiewać, a Kaśka we wszystkim, co robi, ponieważ poświęca siebie, chce być perfekcyjna. Stąd pojawił się drugi element, czy druga osoba zaproszona do projektu, to jest Grzegorz Pitulej, maestro, śpiewak operowy, nauczyciel śpiewu, który miał Kaśkę nauczyć, ta, no, nauczyć śpiewu, a przy okazji nauczyć zachowywania się na scenie, nauczyć ta, wszystkich takich elementów związanych w pewnym sensie z teatralnością.
Tylko wolne ruchy głowy. O tak, i jakby, jakbyś chciała bardziej, wiesz, troszeczkę zobacz, raz, o tak, o tak. Tak, eee, a y, bez przesady.
No z Pitułem to jest właśnie taka śmieszna sytuacja, że, że, że on jest właściwie w rzeczywistości tak operowy, jak i, jak i na scenie. No i to jest właściwie fascynujące.
No to mnie weź, nie przytrzymaj, nie za rękę, przytrzymaj go. I w dół, i w dół.
Ona tutaj robi projekt, w którym jakby świadomie i otwarcie skazuje siebie na klęskę, prawda? Wiadomo, że ona sobie nie robi jaj, to znaczy ona rzeczywiście uczy się śpiewu, poświęca całej godziny i chce śpiewać jak najlepiej. Natomiast wiadomo, że ona nie zaśpiewa zupełnie dobrze, prawda? Czyli jeżeli ona wychodzi w trakcie swojego performansu na scenę w teatrze we Włoszech, we Włoszech i tam śpiewa Mozarta, no to wiadomo, że to musi być rzeczywiście koszmar.
Immanentną cechą sztuki jest wolność. Wolność tworzenia i wolność bycia cheerleaderką, wolność bycia gwiazdą operową, wolność bycia y, prawdziwą kobietą, bycia mężczyzną, bycia tym, bycia tamtym i badania tych przestrzeni. I tylko sztuka daje taką wolność poszukiwania, bo pozornie wydaje się, że ona szuka własnej tożsamości, ale tak naprawdę ona szuka za nas naszej tożsamości. Kim my jesteśmy i co my możemy tak naprawdę.
Kann ich nicht sagen, <laughs> was für eine Rolle spielt, weil es immer andere sind. Also so ursprünglich habe ich mit äh, Katarzyna mit einer ganz anderen Idee angefangen. <clears throat> Was so am Anfang ist, das mit dem Singen lernen und Schminken lernen und, und, und also wir haben es dann irgendwann genannt, sie zur Weiblichkeit zu erziehen. Und äh, daraus sind aber jetzt mittlerweile ganz andere Sachen geworden, wie, wie dieses Wintermärchen und, und äh, der Castrato und sowas. Insofern ist es immer eine neue Rolle. Und ich bin einfach, also ich begleite Katarzyna. Ich weiß oft auch vorher nicht, was passiert und komme dahin und mache, was Katarzyna mir sagt. Und es klappt aber ganz super.
Les oiseaux dans la charrue, dans le ciel, l'astre du jour. La jeune fille pour la jeune fille
Ich finde es faszinierend, weil es ja gerade auch meine Rolle ist ja auch irgendwie dieses Spielen Männlichkeit, Weiblichkeit oder drittes Geschlecht oder wie wichtig ist das Geschlecht oder die Festlegung darauf und äh, wie sie damit spielt. Auf eine ganz andere Art wie ich. So, also es fasziniert mich. Und es ist ein ganz anderer Denkansatz auch, glaube ich. Und ähm, viel selbstverständlicher bei ihr, <laughs> finde ich noch.
I ona od, y, dosyć konsekwentnie od lat eksploruje wątek płci, prawda? Co to jest płeć? Czy to jest... Y, na ile to jest ważne w życiu człowieka? Czy to jest kostium, czy to jest coś więcej? Ona cały czas próbuje tą płcią grać i w jakiś sposób przemieniać to w kostium i unieważniać, prawda? Znaczy unieważniać, nie unieważniając. No to, to jest ten... Ona na, wkłada sobie penis i w tym kostiumie wchodzi do łaźni męskiej. Na pytania, jak się czuła będąc mężczyzną, odpowiada, ale ja nie byłam mężczyzną, ludzie, ja byłam kobietą z doprawionym fiutem. Jeżeli pokazuje święto wiosny, to pokazuje śpiewy, pokazuje tancerzy, którym przyprawia doprawione, doprawione genitalia, czyli kobiety występują z doprawionymi penisami, mężczyźni z doprawionymi waginami. I ona pokazuje, patrzcie, a to jest kostium, ja to tak mogę zrobić, że mogę zamienić. I co z tego wynika? No? Na ile głęboko płeć określa naszą tożsamość? Czy określa to w stu procentach? Okazuje się, że nie, że nie ma już tych prostych podziałów, prawda? Może nigdy nie było kobieta, mężczyzna, że jest parę innych y, wersji, brzydko mówiąc, że można czuć się, można czuć się kobietą w ciele mężczyzny i odwrotnie, można czuć się mężczyzną, ale lubić się przebierać. No to są różne formy, różne formy istnienia, różne formy tożsamości, ale ten sam człowiek.
Yeah. Oh la la, look at this.
I join you?
Hey, Wuho, come and join us.
Yes, I will join you. I will join you.
Come and I love.
Can, can, can you take one?
But we should be the other way around.
<laughs> Yeah.
Can you bring the camera the other way around?
Just a push.
Because we need the light.
Just push. Oh, yes?
Wuho, go like that.
<laughs>
We need the camera.
Maybe go there.
Ona bardzo głęboko anektuje sztukę w swoje życie, prawda? I, i, i to jest to, co łączy ten projekt ze wszystkimi innymi projektami, że ona nie wymyśla jakiegoś projektu, który potem realizuje, ona go realizuje na sobie. W momencie, kiedy ona bada klisze kobiecości, to jest dla niej jest to tylko dlatego interesujące, że może to badać na sobie. Że jest to projekt zawsze taki niedokończony, z którego nie wiadomo, co wyniknie. Jeżeli na początku projektu człowiek się pyta po co, to nie otrzymuje takiej odpowiedzi, bo to wszystkie projekty Kaśki są projektami otwartymi, to znaczy tutaj nie ma jakiegoś wyznaczonego celu. Mamy spróbować, co będzie. To jest wszystko jest dlatego takie ciekawe, bo nie wiadomo, co nas czeka na końcu.
Pewne rzeczy wychodzą mi świadomie, a pewne, pewne rzeczy nie, dlatego, bo, bo ja nie jestem wszystkiego pewna i w zasadzie w trakcie, nie wiem, procesu realizacji czegoś tam, no nie, sama jeszcze dokładnie właściwie nie postrzegam wszystkich, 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 nie wiem, poziomów, nie? I, i jak gdyby dopiero, nie wiem, po roku, po dwóch latach po zakończeniu projektu jestem w stanie się zdystansować, no bo, no bo, no bo ja akurat jestem osobą, która nie koncypuje i nie, nie wykon, niewykoncypowaną. Ja w związku z tym nie jestem, nie robię według jakiejś tam teorii uprzednio wymyślonej, tylko jak gdyby, nie wiem, idę na żywioł i dlatego potrzebny, i, i w związku z tym w pewnym momencie nie jestem w stanie się już w ogóle zdystansować i dopiero, nie wiem, po roku, po dwóch latach, kiedy już zupełnie czymś innym się zajmę, łapię dystans do tego, co robiłam, nie wiem, rok temu czy dwa lata temu. Także w tym, w tym, w tej w sztuce marzenia stają się rzeczywistością, to prawdopodobnie się w pewnym momencie troszeczkę zaplątałam i w momencie, kiedy mi, mi się, niekiedy mi się właśnie przypomina, jak miało być na początku, to się strasznie dziwię i wtedy jak gdyby może ratuję pewne, nie wiem, sytuacje.
Jeżeli ja po raz pierwszy oglądałam Kozyrę, która nie umie śpiewać, która wychodzi na, na scenę, która w ostatnim momencie pozmieniała wszystko, więc totalnie jest wszystko nie, zdezorganizowane i okazuje się, że jej koszmar staje się także koszmarem organizatorów, ale staje się też koszmarem publiczności, która słysząc artystkę ciągle ma nadzieję, że ona jednak nauczyła się śpiewać i słyszą, jak, jak, słysz, jak słyszymy artystkę, która śpiewa, ale nie za bardzo, to co czujemy? No, czujemy takie wewnętrzne zażenowanie, jest nam przykro, nie wiemy, gdzie się schować. No, to wszystko też jest na naszych, gra też na naszych nerwach.
Dla mnie to też jest jakimś takim kompletnym obciach, obciachem, usiłowanie wcielić się właśnie albo dopasować się do, do, do wzorów, nie? Do wzorców, nie? I właśnie to usiłowanie i ta w ogóle, w ogóle próba, nie wiem, wcielenia się. No nie wiem, to, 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 <laughs> no nie wiem, jak to nazwać, ale to mm, To jest właściwie takie trochę żenujące jakby, nie wiem, przedsięwzięcie, nie?
Ona opowiada o świecie, natomiast opowiada na swoim przykładzie, prawda? Natomiast nie, to jest w pewien sposób to jest historia uniwersalna. Ona nam nie zawraca głowę, głową historii pojedynczej Katarzyny Kozyry, choć, która choćby jest wybitną artystą, jest tylko jedną z wielu. Jej historia, no to nie jest historia zupełnie personalna. To oczywiście ona daje swoje ciało i swój głos. Tutaj natomiast są pewne, no nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że wątki uniwersalne.
Mhm. Powinien ci taki pip zrobić. Puść to, o, ta krewka ładna.
No już tak niech będzie z zasadami. Ci robię.
Tylko tak powolutku.
Kochana, nie, nie mogę inaczej, tylko tak musi. Nie ruszaj, broń cię Boże. Muszę się dostosować. Dobra.
W tej Olimpii właściwie ja się też nie liczyłam, nie wiem, z niczym i z nikim, tylko jak gdyby, nie wiem, z sobą, nie? Z tą swoją chorobą i nie wiem, być może nawet nie liczyłam się z innymi chorymi, nie wiem. No i chyba chodziło o tym, że ja jestem równie fajna chora jak, jak zdrowa, nie? No, <laughs> dlatego właśnie się, e, nie wiem, za, e, no, weszłam w pozę tej Olimpii. No myślę o sobie i odbiorcy, nie? Ale właściwie myślenie o sobie nic by mi nie dało, gdybym też i nie myślała o odbiorcy, nie? No bo co z tego, bo ja sama dla siebie właściwie nie robię, bo to, bo ja jestem artystka, że tak powiem, wizualna, <laughs> czyli znaczy się, że ja się muszę pokazywać i wychodzić z tym do ludzi, nie? Czyli no myślę o odbiorcy.
To myślę, że najlepiej Kozyrę określa miano artystki totalnej. No, cały czas jest artystką wizualną, ale jest artystką, która porusza się na styku wielu dziedzin sztuki, czyli porusza się na pograniczu, ona wciąga jakby w swój, w obręb swojego działania zarówno, przy, zarówno teatr, operę, jak i kino i wykorzystuje to do, do, do swoich działań. Oczywiście zawsze jest to wykorzysta, ona bierze co chce i wykorzystuje w sposób jaki chce. Stąd nie każdemu się to podoba.
Hmm. Znaczy, ponieważ sama niedokładnie wiem tam czym tam, czy kim jestem, no nie, no to sobie właśnie wypróbuję, mam jak gdyby będąc, mając ten status artysty, no nie, mam jak gdyby szansę wypróbowania, nie? Czym ewentualnie, potencjalnie mogę być na przykład, albo czym potencjalnie na pewno nie mogę być, albo czymś takim, jak gdyby mam tą, mm, Boże, jak to się nazywa? Że mam tę, nie szansę, tylko mam jak gdyby możliwość. Znaczy, że jestem do przodu o taką możliwość, jak gdyby wypróbow- wy- bezpiecznego wypróbowywania, no nie?
Hey, läuft mal ein bisschen. Rilke, Rilke. Rilke, lass das. Lass das. <laughs> Komm, lass das. Komm, lass das. Lass das, lass das. Böser Hund, böser Hund. Böser Hund. Hey, was soll das? Lass das! Hey! Rilke! Nietzsche! Rilke, also wirklich. Also, also wirklich. Also, so, also das geht wirklich nicht. Lass das. Was soll das?
Ciekawe jest tylko to, co jest nieznane, a to, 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 co jest znane, jest zamknięte w pewnych granicach, prawda? Więc żeby zobaczyć, sprawdzić, co się stanie i żeby poznać coś, czego jeszcze nie ma, no to trzeba przekroczyć granice. I, i ktoś ma odwagę, ktoś nie. Prawda? Czyli ktoś jest artystą i przekracza te granice, a ktoś tylko, nie wiem, albo powtarza, albo jest krytykiem sztuki, patrzy i interpretuje.
Ladies and gentlemen, it's my clone! Na, die Poller kommt ja mit ihrem Schnee.
Ona jest artystką absolutnie wolną, to znaczy ona nie jest, nie da się przymusić przez, moim zdaniem, nie da się przymusić przez nic, ani przez żadne przesądy związane ze sztuką, ani nie da się, nie da się na ślepo włączyć w żaden kierunek sztuki. Myślę, że to, że nagle zaczęła robić, że została w pewnym momencie, że była uważana jako przedstawicielka sztuki krytycznej i nagle z tego nurtu ku zdziwieniu wielu zaczęła wypadać, bo zaczęła się zajmować czymś, co na pierwszy rzut oka sztuką krytyczną nie jest, tylko jest ferią, zabawą, teatrem, no to, to chyba najlepiej pokazuje, że ona jest, robi to, co ją interesuje, że jest kompletnie wolna, niezwiązana z żadnymi uprzedzeniami, ani z jednej, ani z drugiej strony, prawda? Ani ze strony widzów, ani ze strony świata sztuki, w którym, w którym jest i czy, czy, czy grupy, z którą kiedykolwiek była związana.
Kim jest Katarzyna Kozyra? Hmm. Cheerleaderką. <laughs>
<laughs>